Zrobię pierwszy raz pączki w moim życiu, mam nadzieję, że wyjdą. I mam fankę ze sklepu Żabka. Jak nie robić pączków?
Mmm, tłusty czwartek. Ej, chwila, mogę sama zrobić pączki. Więc słuchajcie, dzisiaj zrobimy pączki. Zapraszam, chodźcie. Po pierwsze, posprzątamy blat. Szuru, szuru, buru, dur, dur, dum. Po drugie, szukamy zjawy, czyli patrzymy, czy wszystkie mamy produkty. I idziemy do sklepu.
Okej, więc właśnie idę po twaróg, bo tylko tego mi już brakuje, bo w ogóle znalazłam taki super przepis od Fit Przepisy Baletnicy, gdzie nie ma drożdży żadnych, gdzie nie ma żadnych takich konserwantów, nie ma w ogóle złych rzeczy, jest tylko jakiś tam twaróg, więc idę po niego, bo go nie mam i zabieramy się do roboty. Mega się mega cieszę, bo no, zrobię pierwszy raz pączki w moim życiu, mam nadzieję, że wyjdą. No. <laughs> Słuchajcie, mam już twaróg i mam fankę ze sklepu Żabka. Jest to pani, która kibicuje mi z całego serduszka odnośnie pączków i e, wydaje mi się, że raczej jak wyjdą, to dam jej spróbować, bo no takiego wsparcia od nikogo nie dostałam. Naprawdę, jeśli pani mnie ogląda, to wielkie dziękuję, że trzyma pani za mnie kciuki.
Okej, a więc wróciłam, przebrałam się, yy, no nie wnikajcie. I teraz pokazuję, co jest potrzebne do tych pączków.
Okej, w końcu mam ciszę i spokój, więc mogę już do Was mówić. Okej, więc już wszystko zmiksowałam ze sobą. To teraz y, na talerzyk daję trochę mąki i za pomocą dwóch małych łyżeczek będę to ciasto dawać na ten talerzyk, oplaczać tą mąką, będę robić kółeczka i kładać na kolejny talerzyk, aż w końcu będę to dać na, dawała na olej i zobaczę, co wyjdzie. Właśnie wlałam olej i on musi się nagrzać do stu pięćdziesięciu stopni. Tutaj już jest połowa. Jeszcze dużo zostało.
Słuchajcie, właśnie włożyłam tutaj i teraz będą się piec.
Taki?
I ogólnie nikt mi nie wierzy, że to wyjdzie. No ogólnie to to strasznie śmierdzi, ale wydaje mi się, że może coś z tego wyjdzie.
Smakują?
Bello!
Jej, a ja to dalej robię. I kładę. O, kuchnia jest cała pobrudzona.
Okej, więc tak ogólnie wygląda kuchnia po tych wszystkich tutaj się kolejne jeszcze robią.
A tutaj już, no Jezu, już mało ich w ogóle wyszło. Wszyscy je jedzą, <laughs> a ja jeszcze nie próbowałam. No już koniec, więc zaraz będziemy je testować.
Okej, więc posprzątałam już całą kuchnię. Yy, zaraz spróbuję. Dam na nie cukier puder. Okej, więc jako dobry kucharz powinna spróbować swoich e, pączków. I dałam na nie cukier puder i właśnie się wysypało na moją rękę. Uwaga. Mm. Mm. Dobra. Dobra. Mm, dobra, mega. Ci, którzy mówią mi, powiedzieli mi, że nigdy nie zostanę kucharką. Widzicie? Kocham.
Okej, a więc tak jak powiedziałam, tak i zrobiłam. Właśnie idę do Żabki, dam pani trzy y, pączki. Mam nadzieję, że będą dobre i że je posmakują. Okej, więc dałam pani trzy pączki i <laughs> mega się cieszę, bo to były w ogóle jej pierwsze pączki dzisiaj, więc się mega, mega cieszę. I powiedziała, że są dobre, ale no jednak się cieszę, to były jej pierwsze pączki, więc dzisiaj, więc tłusty czwartek zaliczyła od moich pączków. Się mega, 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 mega cieszę. <laughs> Dobra, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i że jedliście też pączki, a ja już zmykam. I wesołego tłustego czwartku! Słuchajcie, wchodzę do kuchni od godziny mm, odrobienia tego wszystkiego i patrzcie, co zobaczyłam. Really? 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 I know it was really, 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 really good, but... But I only ate two. Patrzcie, tak wygląda tutaj nagrywanie. Wszyscy mi przeszkadzają, no ja nie wiem. Po prostu wszyscy teraz jedzą pączki. A ja nie mogę, bo ja robię swoje, ja mam miejsce na swoje pączki.